Siema, jestem Jarasznikos, to jest małe wprowadzenie do mojego kanału. O czym tu będę mówić? Cóż, głównie o RPG-ach, tyle że o tych papierowych, czyli grach narracyjno-fabularnych. RPG to jest takie moje małe hobby, siedzę w tym już od kilku lat i pomyślałem, że fajnie by było podzielić się swoimi doświadczeniami, opiniami. <clears throat> Co tu będę wrzucał? Głównie będą to porady dla początkujących i troszkę bardziej zaawansowanych, recenzje systemów RPG, głównie polskich. <clears throat> Będzie też masa innych pierdół, jakieś gameplaye, recenzje książek, mang, gier karcianych i cokolwiek, co mi przyjdzie do głowy, co jest fajne i warto się tym zainteresować, się podzielić z innymi. Mam nadzieję, że będziecie się tutaj równie dobrze bawili, jak ja teraz podczas nagrywania. No to na razie, do następnego.